Witam, cześć i czołem. Słuchajcie, zobaczcie, robię ja Audi A4 z 2015 roku, 2 litry TDI. Zobaczcie, jak klient uniknął uszkodzenia silnika. Okazało się, że coś rzęziło w silniku, czyli szumiało. Przyjechał do nas klient, stwierdziliśmy, że odgłosy dochodzą z paska rozrządu, z okolic paska rozrządu. Rozebraliśmy cały przód. Słuchajcie i zobaczcie, jak to wygląda. No mniej więcej to tak trzeba zrobić i rozebrać autko, żeby dojść do rozrządu. Tu już mamy odpięty pasek rozrządu, już jest na blokadach. Pasek zaczął zjeżdżać, zaczął schodzić w ogóle z koła wałka rozrządu, ale słuchajcie tego. Zobaczcie, jak rolka jest zużyta już totalnie. Oczywiście wymieniamy pompę wody, cały kompletny rozrząd. Wymieniamy sprzęgiełko jednokierunkowe alternatora, wymieniamy napinacz pasek wielorowkowy, bo to wszystko było oryginalne. Klient sobie zażyczył, żeby zrobić tak, żeby już tu do przodu nie wracać. Mało tego, od razu Wam powiem, jak wyglądają chłodnice. Zobaczcie, wygląda chłodnica klimatyzacji tak, że mamy już mały wyciek już czynnika. Już zobaczyliśmy, że są braki tego czynnika, jest zamówiona chłodnica. Z drugiej strony zobaczcie to samo. No i mamy chłodnicę wody zapchaną. Oczywiście ją wymyjemy, odkurzymy, wydmuchamy i będzie wszystko ładnie chodziło. Pojazd dostanie drugiego życia i będzie jeździł. Już to Audi A4, zobaczcie, jak wygląda wymiana rozrządu w niej. W zasadzie już wszystko jest pozasłaniane, ale zerknijcie, jak to wygląda. Zobaczcie, od razu jest wymienione sprzęgiełko alternatora jednokierunkowe, napinacz nowy, pasek. Obudowy są ładnie wymyte. No i tylko jeszcze zostanie nam tutaj wymycie tego i go składamy całego, żeby służył i żeby jeździł kolejny pojazd. Pozdrawiam, trzymajcie się. Słuchajcie, zobaczcie, tu jest Audi już A4 po wymianie rozrządu. Teraz pokażę Wam taką ciekawostkę. Taka ciekawostka jest, że to auto można odpowietrzyć na testerem diagnostycznym. Akurat my korzystamy z KTS-a, zaraz Wam pokażę. I wchodzi się tutaj w diagnostykę. Już zaraz o sekundę pokażę Wam. Wchodzimy. Zapłon wyłączony, bo procedurę przerwałem specjalnie, żeby Wam to pokazać. I to pozwala nam odpowietrzyć prawidłowo samochód, czyli otwiera wszystkie zawory, pompy elektryczne są uruchamiane i samochód jest odpowietrzony tak, jak powinno być. Nie ma wtedy żadnego problemu z odpowietrzeniem i auto jest taka, zobaczcie, jest układ, odpowietrzyć układ chłodzący. Bierzemy tak, podczas wszystkie zawory są zamknięte, ręczny musi być zaciągnięty Odpalamy samochód. Odpalamy. <coughs> Auto chodzi. Spełnienie warunków. Nacisnąć pedał hamulca. Zwolnić pedał hamulca. I robimy. Robimy odpowietrzenie układu chłodzenia i wszystko mamy pewność, że jak i w skrzyni automatycznej, jeśli było powietrze, ono zostało usunięte. Można to zrobić też pompą próżniową, no ale też fajnie czasami zobaczyć, jak to wygląda testerem. Jest dosyć, dosyć fajna zabawa. Polecam. Pozdrawiam, trzymajcie się. A nie, jeszcze zobaczcie, jak to wygląda takie autko od środka. Dosyć fajne wyposażenie, bardzo fajne Audi. Zobaczcie. Pyk. Przebieg ma 168 tysięcy. Wymiana rozrządu według wytycznych. Elegancko, ładnie. I autko sobie chodzi, odpowietrza się. Auto dolewamy płynu, sprawdzamy tylko poziom płynu, jak wygląda poziom płynu w układzie, pilnujemy cały czas. Tester nas informuje, co musimy spełnić. Nacisnąć gaz, hamulec do oporu, to jest pierwszy etap odpowietrzenia, później są kolejne etapy odpowietrzenia takiego auta. Zobaczcie, płyn jest, bąbelkuje cały czas, układ się odpowietrza. Idziemy do testera zobaczyć, co on chce od nas. Słuchajcie, brak wskazań, czyli on jest w trybie rozgrzewania teraz. Zaraz pewnie podniesie obroty, no i będzie układ odpowietrzony. Trzymajcie się, pozdrawiam. Kolejny z etapów odpowietrzenia. Zobaczcie, poziom drugi, auto ma być wyłączone. Sterownik silnika dał informację do testera diagnostycznego, że ma być wyłączony silnik. Auto teraz nie pracuje, wszystkie pompy chodzą. Auto się odpowietrza na biegu jałowym. Chodźcie, wam pokażę, co robi Krzysztof. Krzysztof dolewa płynu, bo trzeba kontrolować cały czas płyn, żeby był prawidłowo odpowietrzony układ. Zobaczcie, cały czas bąbelkuje. Cały czas gdzieś jest powietrze w układzie.
No, pompki elektryczne płynu chłodzącego przez cały czas chodzą i odpowietrzają, bo taka jest teraz procedura.
Tak. I jeszcze na dodatek mamy termostaty, które są elektryczne i one się też otwierają podczas procedury odpowietrzenia układu chłodzenia. Chłopaki robią tam Peugeota, w zasadzie sprzątamy warsztat, mamy już praktycznie dzisiaj już koniec. No i wsio. Dajcie łapkę w górę i będziemy na bieżąco Was informować. Pa. Słuchajcie, a propos tego też odpowietrzenia, zobaczcie, samochód podniósł sobie obroty sam. Ja nie wciskam nogi w ogóle pedału gazu. Zobaczcie, jak wygląda. 3000 obrotów, 2,5 tysiąca obrotów, zobaczcie. Pedał gazu jest tu.
Krzysiu w tym momencie dolewa płynu. Ja patrzę procedury, jakie muszę spełnić w aucie. No i tak trochę powinno się odpowietrzać układ. O, zobaczcie, pyk, podnosi sam. Cały czas ja nie mam nogi na gazie, nie? Procedura jest taka trochę jak przy wypalaniu DPF-a, ale nie jestem zwolennikiem wypalania DPF-a na biegu jałowym. O, pyk. To jest chwila każdego mechanika, gdzie po wyjazdu, o, jest Krzysiu, macha, gdzie po wymianie rozrządu auto odpowietrza się, wchodzi na obroty wysokie i każdy mechanik, który wymienia rozrząd, ma zawsze taki niepokój, mimo to, że wszystko jest zrobione według procedur serwisowych, wszystko jest ok, tak jak powinno być, ale jednak słuchajcie, jednak gdzieś ta szczypta tego strachu jest. Ja przeżywam to za każdym razem, gdzie robię rozrząd, mimo to, że korzystamy z różnych informacji, i to serwisowych, i z różnych oprogramowań, i zawsze jest tak, że człowiek jednak przeżywa to, przeżywa. Krzysiu, ty pamiętasz swój pierwszy rozrząd?
Co? Co pamiętam?
Pamiętasz swój pierwszy rozrząd?
Ale w 2.0 TDI?
W ogóle. Przeżywałeś go, jak montowałeś rozrząd i pierwsze odpalanie było?
Tak, Fabia dwójka to była 1.4 16, tak, na dwóch paskach rozrządu. Że miał jeden pomiędzy wałkami, a drugi później z wałem.
No. No.
No, przeżywałem. Nie mogłem spać, to jest prawda.
Prawdziwy mechanik tak ma, nie śpi po nocach, przekręca się, zastanawia, czy wszystko jest dobrze skręcone. No my podchodzimy z sercem do aut, podchodzimy naprawdę z zamiłowania. No i tak to wygląda, że stąd te soboty, które pracujemy. No to jest, nie musimy, ale jednak przychodzimy, chcemy dokończyć, siedzimy nad pewnymi sprawami bardzo ciężkimi. No i wsio. Kolejna sprawa w warsztacie. Przyjechała do nas Opel Insignia, 2 litry diesel. Na nieodpalanie, na lawecie auto przyjechało. Udało nam się go odpalić. Zdiagnozowałem to autko. Okazało się, że czujnik położenia wałka jest rozwalony. Sprawdziliśmy rozrząd, czy jest na znakach, wiązkę, wszystko ok. Wszystko wskazywało, że jednak i tak doszliśmy do wymiany czujnika. Wymieniliśmy ten czujnik, ale zobaczcie, jak trzeba uważać, jak takie auto przyjeżdża do nas z pomocy drogowej czy z lawety. Teraz przełączę kamerę. Auto odpaliliśmy na chwilę i go od razu zgasiliśmy. Sprawdzamy bagnet.
Słuchajcie, zobaczcie. Pyk. Krzysiu, przytrzymaj. Zobaczcie. Tyk, tyk, budujemy. I co jest? Pusto jest. Zobaczcie, nawet czubka nie jest zamoczonego. Jeżdżą klienci do końca, do końca dojechać. I później przyjeżdża takie auto do warsztatu. I kto jest winny? Może mechanik? No niekoniecznie, ale słuchajcie, no trzeba dbać, sprawdzać, wyciągnąć ten bagnet. Patrzymy, zrobił 30 tysięcy na oleju. Tak wskazują kartki i serwis, nie? Do zobaczenia, pa. A nie, posłuchajcie teraz, jak będzie chodził. Poczekajcie. Jeszcze sprawdzimy. Przełączę go. Nie ma, dawaj.
Dobra, stój, już, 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 już.
Gdzie tam przecież tu wejdzie? Z 2 litry na pewno.
No 2 litry już.
O, jest, słuchajcie, zobaczcie, pojawiło się.
No nie, no już masz, już masz, już masz.
2 litry wlaliśmy oleju.
No to będzie 2 litry, jak do czubka dolejemy.
No poczekaj, poczekaj, stój, weź dobij. Dobra, zostawmy. Dobra, i teraz zobaczymy, jak on chodzi. Dobiesław, czyni swoją powinność.
Oczywiście. Lubię takie sytuacje.
Dobra. To jest ten czujnik położenia wałka, on był uszkodzony. Sprawdziliśmy cały kompletny rozrząd. Się okazało, że jest wszystko ok i palimy go. Jednak, słuchajcie, jednak coś chodzi nie tak. Weź go, Dobiesław, zgaś. Jednak chodzi coś za głośno. Dobra, zgasiliśmy to. Będziemy diagnozować, patrzeć, co jest dalej. Pozdrawiam. Insygnię, którą robiłem, klient odbiera niestety z hałasującym silnikiem. Auto udało nam się odpalić. Winą był czujnik położenia wałku i wiązka. Czujnik położenia wałka i wiązka elektryczna. Zrobiłem ją, jest ogarnięty, no ale ten klekot został. Klient nie zgodził się na rozebranie silnika i stwierdzenie usterki. Posłuchajcie, jak to chodzi. Słychać, jak klepie. No jest piątek, ciśniemy dalej. Przed nami co jest, Emil, do zrobienia jeszcze dzisiaj?
Opel Insignia na obsłudze.
Z 2019 roku. Fajnie.
Chevrolet Cruze.
Chevrolet Cruze, czujniki jakichś wałków pokazuje. Mondeo piątka, po remoncie ktoś robił remont silnika kapitalny i silnikiem buja telepie.
Citroen na zawieszenie.
Citroen Cross jakiś na całe zawieszenie i
No i niestety zostały tak. Scirocco na rozrząd, Chłopaki się cieszą już. 1.4 TSI.
Chłopaki, nie widzę go. O, jest tam, o, biega tam. Słuchajcie, mamy sobotę, godzina 14. Wymieniamy, robimy obsługi w swoich autach tak naprawdę, bo to jest jedyny czas, gdzie możemy to zrobić we własnych pojazdach. Ja sobie wymieniam, sam wymieniam Volvo. Zobaczcie, Volvo wymieniam olej, filtry, olej w skrzyni biegów będzie wymieniany. Jest silnik po płukance. Zaraz wlejemy jakiś ceramizer do tego też od razu. Ale idziemy dalej, zobaczymy, co robią inni mechanicy. Zobaczcie, tu jest Krzysiu. Krzysiu robi też swojego Golfa. Co Krzysiu robi w swoim Golfie?
Łożysko koła. Od miesiąca mi wyje, bo nie mam czasu.
Piast.
Nie mam czasu.
Widzicie, tak to jest. Jeszcze idziemy, jest Emil, jeszcze został w sobotę. Też robi w swoim aucie obsługę. I też po godzinach. Dobra.
O, witam, cześć.
Poczekaj, poczekaj, przełączę tylko kamerę, bo przywitaj się.
Witam, cześć. Wymieniam świece zapłonowe w Peugeotie 2008 z 2021 roku.
Dodaj, że to jest twoje auto.
To jest mój samochód, ma 27 tysięcy przebiegu i obsługa olejowa. Jeszcze będziemy tutaj dawać uszlachetniacz Cerateka do tego wszystkiego i będę sprawdzał klocki, tarcze, jak trzeba będzie, wymieniam wszystko to, co trzeba.
Teraz zobaczcie, auto ma przebieg 20, ile?
27 tysięcy przebiegu.
27 tysięcy i wymieniamy świecę profilaktycznie, mimo to, że może i by można było zrobić 30-40 tysięcy, ale no nie mamy na to czasu, żeby...
To jest... Dodajmy to do tego, że to jest 1.2 jednostka z mokrym paskiem.
Tak, i ten, kto wie, że te paski się łuszczą, blokują smok oleju, no i Emil chce to przewidzieć.
Dlatego zmieniamy tu interwały co 10 tysięcy, oleję wszystkie filtry. Zaraz pokażemy Wam po 10 tysiącach, jak wyglądają filtry olejowe, filtr powietrza, filtr kabinowy. Oczywiście klimatyzacja będzie też robiona w nim, bo oczywiście nie oszukujmy się, ten samochód musi być dobrze serwisowany.
Dokładnie.
Tak jak
Słuchajcie, jeszcze jedno. Kończąc filmik naszymi samochodami prywatnymi, jeśli podobał Wam się jakiś filmik, który daliśmy, dajcie łapkę w górę,
bądź
subskrybujcie nasz kanał i dodajcie komentarz. Dajcie to i niech idzie w świat. Pozdrawiam, miłego weekendu, do zobaczenia.